Pewnego dnia milioner poprosił swoją córkę, aby wybrała nową matkę spośród pięciu bogatych kobiet. Ale dziewczynka wybrała czarnoskórą sprzątaczkę. Stało się to po tym, jak odkryła prawdę o tym, kto tak naprawdę się nią opiekował. Ta kobieta nie powinna nawet przebywać z nami w tym samym pokoju, wyszeptała Victoria Ashworth do pozostałych kandydatek, obserwując, jak Keisha Williams w milczeniu zbiera kryształowe odłamki z marmurowej podłogi posiadłości Blackwoodów. Szkło zostało przypadkowo strącone w czasie lunchu przez pięć elegantek, rywalizujących o miano nowej żony owdowiałego milionera Davida Blackwooda. Keisha, lat dwudziestu ośmiu, pracowała w imponującej rezydencji w Atlancie zaledwie trzy miesiące, lecz już całkowicie odmieniła życie siedmioletniej Emmy, dziewczynki, która rok wcześniej straciła matkę w wypadku samochodowym. Kandydatki nie wiedziały jednak, że każde okrutne słowo, każdy pełen pogardy gest, każda próba upokorzenia były uważnie obserwowane przez kogoś, kto skrywał znacznie mroczniejsze sekrety, niż mogły sobie wyobrazić. Tatusiu, dlaczego te kobiety są niemiłe dla Keishy? Zapytała tego ranka Emma, chowając się za drzwiami gabinetu Davida. Niewinne pytanie córki wciąż rozbrzmiewało w myślach biznesmena, gdy oglądał na monitorach ochrony, jak Keisha jest upokarzana przez pięć kandydatek, które dwa tygodnie wcześniej przybyły, by wziąć udział w jego konkursie na żonę. Pomysł wyszedł od jego terapeuty – pozwolić Emmie przez miesiąc mieszkać z różnymi kobietami i wybrać tę, którą chciałaby mieć za nową matkę. David starannie wybrał pięć pań z wyższych sfer – prawniczkę, lekarkę, bizneswoman, bywalczynię salonów oraz architektkę. Wszystkie białe, wszystkie bogate, wszystkie na papierze doskonałe. Jednak od pierwszego dnia zaczęło się dziać coś niepokojącego. Prowadzone przez okrutną Wiktorię Ashworth, dziedziczkę fortuny naftowej, pięć kobiet wypowiedziało cichą wojnę Keiszy. Nie dlatego, że stanowiła zagrożenie, w końcu była tylko sprzątaczką, lecz dlatego, że Emma wyraźnie wolała spędzać czas z nią niż z którąkolwiek z kandydatek. Ta dziewczynka musi jak najwcześniej poznać hierarchię społeczną, oświadczyła prawniczka Priscilla Montgomery podczas kolacji, myśląc, że nikt poza nimi nie słyszy rozmowy. Musi wiedzieć, z kim przystoi się zadawać w jej sferze.
Historia jeszcze się nie skończyła. Zobacz, co wydarzy się dalej. Kliknij link poniżej, aby obejrzeć kolejną część.